Hej, w tym filmie omówimy sobie hurtownię dropshippingową Ikonka. Bardzo często hurtownię pierwszego wyboru dla wielu osób sprzedających w dropshippingu, łącznie ze mną. Jaka jest ich strona internetowa, jak założyć u nich konto, jak składa się u nich zamówienie w dropshippingu, co warto od nich sprzedawać, czym w zasadzie oni głównie handlują oraz pokażę też, jakie jest ich nowe konto na Allegro. Tak więc zapraszam do oglądania na ekranie komputera.
Tak jak wcześniej wspominałem, Ikonka jest jedną z najpopularniejszych hurtowni dropshippingowych. Często jest wybierana jako pierwsza, w moim przypadku też tak było. Jeszcze wtedy nie miałem programu. Wybierałem produkty ręcznie z tej hurtowni i wystawiałem na swoim koncie, już wtedy już firmowym, na Allegro. I właśnie od Allegro zwykle rozpoczynam sprawdzanie hurtowni dropshippingowej. Często konta Allegro hurtowni nazywa się tak samo jak hurtownia. W przypadku Ikonki kilka już tych kont było, natomiast znalezienie konta hurtowni, jeżeli ona sama sprzedaje na Allegro, nie jest jakimś dużym wyczynem. Wystarczy na przykład wejść sobie w jakiś produkt, na przykład mamy bestseller, taką kuchnię. I nawet nie musimy być zalogowani, tak jak tutaj widzicie, i nawet nie jestem zalogowany. I mam tutaj, nie mam tylko ceny, ale mam kod produktu, prawda? Więc sobie ten kod produktu kopiuję. Przechodzę do Allegro, wbijam w wyszukiwarkę i wyskakują mi aukcje z tym produktem. I zwykle bywa tak, że sama hurtownia, jeżeli sprzedaje na Allegro, ma największą też sprzedaż na danych produktach, więc szukamy. To nie jest ta kuchnia, to są te. Mamy tutaj sprzedawcę, który ma aż 27 sprzedanych produktów tej kuchni, prawda? Sprzedawca nazywa się Trifland.pl, więc no na pierwszy rzut oka nie jest to Ikonka, ale klikamy sobie tutaj w poleca 99% i sprawdzamy dane firmy. Dane firmy to jest KIK, spółka z o.o., spółka komandytowa. Teraz wracamy sobie do naszej ikonki. Klikamy tutaj w informacje, kontakt i dane i mamy tutaj dane adresowe KIK, spółka z o.o., spółka komandytowa. Czyli już wiemy, że to prawdopodobnie jest być może główne, ale na pewno jedno z kont ikonki. Co dalej robimy? Sprawdzamy sobie wszystkie produkty naszego tego sprzedawcy. Najlepiej po popularności. I tutaj mamy ich wszystkie produkty, w jakiej ilości się sprzedają. Widzimy, że głównie sprzedają zabawki, a w tym momencie, jak to nagrywam w kwietniu, to nie jest najlepszy czas na zabawki, a mimo wszystko mają całkiem przyzwoitą sprzedaż, co oznacza, że no, jest popyt po prostu na ich produkty. I w ten sposób już wiemy, że aha, mamy taką hurtownię jak Ikonka, znamy ich konto na Allegro i wiemy, że ich produkty mają jakiś popyt na tym Allegro, więc jakieś jest prawdopodobieństwo, że i być może my będziemy od nich mieli sprzedaż.
Więc to jest w ten sposób to jest jakby pierwsze kryterium, na podstawie którego można sobie wybrać hurtownię dropshippingową. Więc teraz jak już wiemy, że no jest ok, ta hurtownia być może warta jest tego, żeby spróbować z nią nawiązać współpracę. Pierwszym krokiem jest oczywiście rejestracja. Często bywa tak, że można zejść tutaj na dół na stronie hurtowni i właśnie napisać jakiegoś maila z zapytaniem, jak wyglądają warunki, czy tutaj też jest e-mail biuro@ikonka.eu. W ten sposób można to zrobić. Można też od razu kliknąć tutaj zaloguj, zarejestruj się. I jeżeli nie mamy konta, klikamy tutaj zarejestruj się i po prostu wpisujemy wszystkie dane naszej firmy, tam gdzie oczywiście to zwykła standardowa rejestracja. Wiadomo, po prostu rejestrujemy się i czekamy na jakiegoś maila z tej hurtowni. Po zarejestrowaniu oczywiście logujemy się już na nasze konto, powinniśmy mieć tutaj już ceny hurtowe i możemy sobie sprawdzić na przykład ten nasz przykład tej kuchni, jaką on ma cenę, tak? 263 netto i sugerowana cena 399 brutto. Po przejściu do ich konta faktycznie oni w takiej cenie to sprzedają i mają sprzedaż, czyli jakbyśmy my sprzedawali mniej więcej w tej cenie, no to byśmy też mogli sobie jakąś tam sprzedaż wygenerować na tym produkcie, na przykład na tym jednym konkretnym produkcie. Natomiast nic nie stoi na przeszkodzie, żeby sobie te wszystkie produkty po kolei każdy posprawdzać. Te właśnie, które się u nich najlepiej sprzedają, bo tak jak tutaj widzimy, są też oferty, które nie są wyróżnione, tak jak tutaj mamy oferty. I jest jak najbardziej, są produkty, na których mają całkiem, całkiem przyzwoitą sprzedaż. Jeśli chodzi o mnie konkretnie, to jednym z pierwszych produktów, który od nich wystawiałem, właśnie ręcznie sprawdzałem, porównywałem właśnie ceny w ten sposób, tak jak Wam tutaj pokazuję. Był taki helikopter zdalnie sterowany. Tą hurtownię Ikonka możemy zintegrować ze SkyShopem, tak jak tutaj widzicie, SkyShop jest hurtownia Ikonka, nawet jest jakaś taka promocja tutaj Ikonka i SkyShop, że można otrzymać jeden miesiąc abonamentu gratis, jeżeli założymy SkyShopa właśnie z ikonką, z tym, że przy płatności za 12 miesięcy z góry. Jest też integracja ikonki w Baselinkerze. Jak składamy zamówienie w tej hurtowni? Otóż po wpłynięciu zamówienia do nas na Allegro mamy je w programie, widzimy, że to jest dany produkt, możemy go sobie właśnie wyszukać po EAN-ie czy po kodzie produktu z naszego programu. Znajdujemy, wyszukujemy dany produkt, dodajemy go do koszyka, tak? I przejść do koszyka. Tutaj możemy dorzucić jakiś gratis. Tutaj wybieramy rodzaj zamówienia. Zamówienie dropshippingowe. Zmieniają nam się formy dostawy. I tutaj mamy formy dostawy, które realizowałaby Ikonka. Czyli w momencie, kiedy my nie wgrywamy do zamówienia swojej własnej etykiety przewozowej, tylko podajemy dane naszego klienta i wtedy oni realizują wysyłkę. I tutaj są takie koszty wysyłki. Natomiast jeżeli my mamy swoją własną etykietę kurierską i na przykład pobraną z Allegro, Allegro Smart, No tutaj możemy sobie wybrać, tak? Po wybraniu konkretnej właśnie formy dostawy, na przykład powiedzmy, że to jest Allegro Courier DPD, wpisujemy tutaj numer listu z naszej etykiety oraz wprowadzamy tutaj, wgrywamy po prostu ten plik w formacie A6, tak? Tutaj właśnie pokazują, że musi być A6, nie w A4, tylko po prostu A6 i to jest, można to ustawić, jeżeli generujemy przez Allegro, można to ustawić w ustawieniach zamówień. Następnie wybieramy sobie formę płatności, no i klikamy przejść dalej. I w ostatnim kroku, gdybyśmy wybierali właśnie tą formę dostawy realizowaną przez ikonkę, tutaj byśmy podawali dane klienta dropshipping, ale że wgraliśmy swoją własną etykietę, no to tutaj to nie ma nic do wypełnienia, no bo oczywiście wszystkie dane są już na etykiecie. Tutaj są jakieś dodatkowe informacje, jeżeli chcemy, możemy dodać komentarz jakiś do zamówienia, no i kupuję i tyle. I zamówienie w ten sposób jest złożone, w zasadzie już później nie musimy się tym martwić. Podsumowując, czy warto rozpocząć współpracę z hurtownią Ikonka? Myślę, że na pewno dużymi plusami Ikonki jest to, że oni się specjalizują w dropshippingu. Jest to u nich bardzo rozbudowana forma współpracy. Tak więc nie musimy się tutaj martwić o kontakt, nie musimy się martwić o w miarę szybką realizację zamówień. Jeśli chodzi o ceny, myślę, że jeżeli jesteśmy na promocji powitalnej, to na pewno mamy tutaj bardzo duże pole do popisu, możemy bardzo dużo produktów od nich sprzedawać, jeżeli w dobry sposób do tego podejdziemy. Jeżeli już płacimy prowizję, no to tutaj w większości mają zabawki, a na zabawkach jest duża prowizja na Allegro, no i tutaj może być problem, jeżeli chcemy sprzedawać po podobnych cenach co oni. Jeżeli troszeczkę coś byśmy pokombinowali właśnie ze swoim własnym produktem w bazie Allegro, ze swoim własnym EAN-em, troszkę inne zdjęcia, to myślę, że moglibyśmy popróbować. Jednak jeżeli jesteś na początku, to myślę, że jak najbardziej taka ikonka jest dobra do tego, żeby sobie spróbować tą sprzedaż w dropshippingu i zobaczyć, jak to wygląda, ponieważ ta współpraca z nimi, co też jest bardzo tak naprawdę ważne w dropshippingu, jest bezpieczna, sprawna i nie przysparza nam żadnych problemów. Jeśli chciałbyś lub chciałabyś poznać więcej hurtowni dropshippingowych, a przede wszystkim ich kont na Allegro, żeby móc sobie od razu wiedzieć tak naprawdę, czy jest sens od nich sprzedawać, to zapraszam serdecznie do mojego kursu Domowy System Sprzedaży, w którym pokazuję, już mam w kursie 35 hurtowni dropshippingowych oraz ich konto na Allegro. Można sobie to sprawdzić i ta baza tych hurtowni cały czas się powiększa. Zresztą lekcja, ta przykładowa lekcja, pod którą jest wypisana cała ta lista hurtowni, jest na mojej stronie sikoramateusz.pl, więc zapraszam serdecznie do sprawdzenia. Natomiast w tym filmie byłoby to na tyle. Wielkie dzięki za obejrzenie, no i widzimy się w następnym. Cześć!